Widocznie był zafascynowany charyzmatem jezuitów. Proszę pamiętać, człowiek po trzeciej probacji, wyćwiczony, wykształcony, o wielkiej duchowości, mający wspaniałe przykłady z przeszłości do naśladowania, nie do kopiowania, tylko naśladowania. Następnie był to człowiek, który żył w konkretnej rzeczywistości Ameryki Południowej i ta opcja na rzecz ubogich, o których kiedyś tak wiele się mówiło, przygasła jakoś środka masowego przekazu w ogóle. On natomiast swoją postawą i swoim działaniem, i swoim przykładem przypominał te kwestie, poświęcał się tej pracy i myślę, że dał nam przykład, jak powinniśmy się solidaryzować z każdym człowiekiem, który, jak Jan Paweł II napisał w pięknej encyklice, że drogą Kościoła jest człowiek. To kilka Redemptor Hominis pamiętacie pewnie. I czy to będzie człowiek żyjący w nędzy, czy bogacz. Każdy jest człowiekiem mającym tę samą godność, zasługującym na ten sam szacunek, ale przede wszystkim mający te same prawa. Prawa także do tego, żeby godnie żyć. I on był jednym z tych, który kontestował te bezmyślne, niczym niekontrolowane gromadzenie majątków i bogacenie się przez jednych, a poniżanie w sensie po prostu niewłaściwego podziału dóbr materialnych, także żywnościowych, w takim kraju jak Argentyna, bogatym w żywność, sprawiało, że ci ludzie żyli na skraju, powiedzmy, ludzkiej wytrzymałości. Nie mówię, że wszyscy, ale pewien procent. To kształtuje nową świadomość. Mówi się, że papież jest człowiekiem Ameryki Południowej, że nie zna kultury europejskiej. To jest nieprawda. On się wywodzi korzeniami z Europy. Jego przodkowie żyli w Piemoncie, emigrowali za chlebem, pochodzi z rodziny pięcioro dzieci było. Wykształcił się najpierw w szkołach takich, nawet kończył technikum chemiczne, później wstąpił do seminarium archidiecezjalnego, później do jezuitów, później studiował przez dłuższy czas w Niemczech, w Hiszpanii. Zna Europę nie tylko genetycznie uwarunkowany, powiedzmy tym, co w genach się przekazuje, ale z własnego doświadczenia poznał kulturę europejską i to w wydaniu niemieckim, w wydaniu hiszpańskim, w wydaniu włoskim. Także Często bywał także we Włoszech, językiem włoskim bardzo dobrze się posługuje. Myślę, że to wszystko tworzy pewien obraz człowieka, który w imię tego, co Jan Paweł II często podkreślał, że Kościół szanuje i obejmuje wszystkie kultury, które wnoszą swój wkład pozytywny w tworzenie nowej świadomości w Kościele i w świecie. I dlatego też jestem przekonany, że jego posługa, oby jak najdłużej i najowocniej trwała, będzie na pewno wielkim przyczynkiem do tego, co nazywamy reformą Kościoła, bo Kościół nie reformuje się przez uchwały sejmowe. Kościół reformuje się przez wprowadzanie nowej świadomości, a tę nową świadomość wprowadzają ludzie, którzy nie uczą się z książki tej świadomości, tylko oni ją noszą w sobie i są jej świadkami na co dzień. Dlatego liczę, że ten papież będzie jeszcze bliżej ludzi, zwłaszcza tych, którzy w Kościele znajdują pomoc i opiekę, i będzie oczywiście pamiętał o innych także. Nie będzie wrogiem ludzi bogatych, ale będzie ich przekonywał, żeby się jednak pozbyli serca kamiennego, a nabyli serce z ciała.